Szczęść Boże, cześć, dzień dobry. Ostatnio mówiłem o tym, czym jest natchnienie i że katechizm ujmuje to w ten sposób, że natchnienie to jest wpływ Boga jako głównego autora Pisma Świętego na człowieka, po to, żeby człowiek, używając sobie dostępnych środków, przekazał to, co Bóg chciał nam powiedzieć dla naszego zbawienia. To znaczy, że w Piśmie Świętym, że w Biblii Bóg mówi do człowieka ludzkimi środkami wyrazu. I takie ujęcie definicji, ono pokazuje, że aby dobrze zrozumieć to, co Bóg do nas mówi, po pierwsze trzeba zrozumieć intencję autora, aby dzięki temu również móc zrozumieć, no właśnie, dojść do głosu samego Pana Boga. Bo to nie zawsze musi być ze sobą jednoznaczne, że wszystko to, co chciał przekazać autor, że to, co napisał autor tak dosłownie, że pokrywa się z tym, co chciał nam przekazać Bóg. I teraz, żeby dojść do intencji autora, to jest to cała dziedzina nauki o Piśmie Świętym, która się nazywa egzegeza. I ona bada środki stylistyczne, konstrukcję zdania, gramatykę, kontekst historyczny, kontekst kulturowy, po to, żeby badając tego typu okoliczności móc odpowiedzieć na pytanie, co człowiek chciał powiedzieć poprzez, poprzez dany tekst. I ja wiem, że to brzmi tak bardzo naukowo, natomiast jak się nad tym zastanowić, no to wydaje się to być raczej oczywiste, że inaczej będzie się interpretowało tekst, który jest pieśnią, inaczej będzie się interpretowało tekst, który jest dokumentem historycznym, inaczej będzie się interpretowało tekst, który jest przypowieścią, inaczej się wreszcie będzie interpretowało tekst, który powstał dwa tysiące lat przed narodzeniem Chrystusa, inaczej się będzie interpretowało tekst, który powstał tysiąc czy pięćset lat przed narodzeniem Chrystusa, bo kultura, geografia, społeczeństwo jest już czymś zupełnie innym. I to jest pierwsze, czyli poznać intencję autora, a drugie jest związane z poznaniem intencji Pana Boga. I tutaj, żeby to dobrze ująć, katechizm mówi tak, że, że ponieważ Pismo Święte zostało napisane pod natchnieniem Ducha Świętego, to znaczy, że ono może być odczytywane, poprawnie odczytywane tylko i wyłącznie w tym samym duchu. Jeśli duch, który rządził, który był w osobach, które podlegały natchnieniu, będzie również i w nas. I bazując na tym, Kościół wypracował trzy takie główne zasady interpretacyjne, które pomagają odkryć to, co Pan Bóg chciał przekazać. Pierwszą taką zasadą jest to, że Pismo Święte należy traktować w całości. Co to znaczy? Są takie fragmenty w Biblii, o których można wprost powiedzieć, że jeden zaprzecza drugiemu. Na takiej płaszczyźnie tekstowej, bardzo, bardzo literalnej, że one są ze sobą niespójne. Ale właśnie, ponieważ to Duch Święty jest tym, który natchnął autorów biblijnych do tego, żeby spisali, to Duch Święty nie może zaprzeczać, zaprzeczać samemu sobie. Jeśli my mamy jakieś dwa fragmenty, które na pozór, na pierwszy rzut oka sobie wzajemnie zaprzeczają, to znaczy, że musimy, że w jakiś sposób źle to interpretujemy. Że musimy znaleźć taki sposób interpretacji, który sprawi, że to będzie spójne. Bo Bóg nie chce zaprzeczać samemu sobie, nawet jeśli literalny tekst, który jest tylko i wyłącznie tekstem człowieka, jeśli jest ze sobą niespójny, jeśli sobie, jeśli sobie dwa fragmenty powstały w dwóch różnych kręgach kulturowych, które powstały w dwóch różnych momentach historycznych, jeśli one sobie zaprzeczają. Bóg, który natchnął, zaprzeczać sobie nie może. I dlatego to jest ta pierwsza zasada. Druga zasada mówi o tym, że Pismo Święte należy czytać w całej żywej tradycji Kościoła. To znaczy, że jeśli od samego początku, od Jezusa i pierwszej wspólnoty apostołów, jakiś tekst był odczytywany w taki sposób, w takim kontekście, z takim nastawieniem, to i tak jest przez dwa tysiące lat istnienia chrześcijaństwa, to my nie możemy z tego zrezygnować. Oderwać Pisma Świętego od tego sposobu, od tradycji, od tego, w jaki sposób ono było czytane przez dwa tysiące lat. Wydaje mi się, to jest jasne, zrozumiałe i oczywiste, że dwa tysiące lat po istnieniu Chrystusa, po pierwszych apostołach, po ojcach Kościoła, po tylu świętych, jest to niemożliwe, żeby wpaść na pomysł, a, a teraz ten fragment będziemy interpretowali inaczej i to jest jedyna i słuszna interpretacja. Więc to jest drugi element. I wreszcie y, trzecia zasada, ona mówi o analogii wiary, to znaczy, że nie można interpretować Biblii w oderwaniu od całości dogmatów, całości doktryny Kościoła, całości katechizmu. Że jeden element nie może zaprzeczać wszystkim pozostałym elementom związanym z, z tym, co głosi nauka Kościoła. To są te trzy zasady. Po pierwsze, Biblia jako całość i jedność, dalej Biblia w tradycji Kościoła i trzy, analogia wiary. Biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy związane z intencją autora, czy to człowieka, czy, czy, czy Boga, i biorąc pod uwagę te wypracowane zasady interpretacyjne, Kościół wyróżnia dwa rodzaje sensów Pisma Świętego.
Lepiej ukazujące sposób zrozumienia, szukanie sposobu na rozumienie. Pierwszy sens to jest sens dosłowny, czyli dokładnie to, co, co jest napisane. To, co tak na płaszczyźnie literalnej oznacza tekst, a drugi to jest sens duchowy. I ten sens duchowy, on został wyodrębniony po to, z tego powodu, ponieważ różnego rodzaju wydarzenia biblijne mogą być nie tylko czymś na takiej płaszczyźnie literalnej, ale mogą też być pewnymi znakami. Nie tylko wydarzenia historyczne, ale wydarzenia zapowiadające coś. Ostatecznie ten sens duchowy dzieli się na trzy podgrupy. Jest sens moralny, sens alegoryczny i sens anagogiczny. Sens moralny to jest to, do czego Pismo Święte nas wzywa, do jakiego, jakie zachowanie propaguje, do czego chce nas zmobilizować, do jakiego czynu. Drugi sens alegoryczny to jest taki sens, który pokazuje nam, jak dane wydarzenie odczytywać w Chrystusie. I tutaj na przykład wydarzenie przejścia Izraelitów przez Morze Czerwone. Dosłownie oni uciekają z niewoli Egiptu do, do wolności w ziemi obiecanej, przechodząc przez Morze Czerwone, a duchowa interpretacja pokazuje, że to może być alegoria, że to jest alegoria, yy, która zapowiada nam to, co się wydarzy w Chrystusie, ponieważ dzięki Niemu, poprzez sakrament chrztu, czyli przez wodę, yy, wychodzimy z niewoli dzieci, yy, z niewoli grzechu do wolności dzieci Bożych. To jest ten sens alegoryczny. I ostatecznie jest też sens anagogiczny, który mówi nam o tym, w co, w co mamy wierzyć, co, o tym, co zapowiada Biblia jako rzeczywistość ostateczną. I tutaj chociażby są przypowieści Jezusa, które na płaszczyźnie literalnej mówią chociażby o, o sianiu zboża i konkolu, a zapowiadają ono, one to, co się stanie przy końcu czasów, czyli moment, w którym Pan Bóg przyjdzie sądzić żywych i umarłych i aniołowie oddzielą dobrych ludzi od niedobrych. Takie, takie zasady obowiązują człowieka, który chce interpretować Biblię, i takie sensy w Biblii można wyodrębnić. Nim zakończę, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, że ze mną jesteście. To jest dla mnie niezwykłe, że, że tę katechezę prowadzę od kilku tygodni, a kil-, zawsze kilka razy w tygodniu mi się zdarzy albo na żywo przed kościołem, albo w wiadomości prywatnej na Messengerze dostać podziękowanie za te katechezy. Dzięki Wam serdeczne. I mam w związku z tym prośbę, no bo zależy mi na tym, żeby to poszło gdzieś dalej. Więc chciałbym Was prosić, Żebyście to udostępniali znajomym, żebyście mówili, że coś takiego jest. Nie mówię, że każdemu, no bo nie każdy też je, ma ochotę brania udziału w tego typu formie rozwijania swojej wiary, jaką są katechezy internetowe. Ale jeśli wiecie, że ktoś taki jest, śmiało podeślijcie. Będę też bardzo wdzięczny za, za wszystkie lajki, które tutaj umieścicie, czy, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, ewentualnie za komentarze. To są wszystko rzeczy, które uruchamiają algorytmy YouTube'a, żeby dzięki temu miały one, dzięki, dzięki temu, żeby filmy miały większe zasięgi. Więc będę bardzo wdzięczny, jeśli jakiś ślad po sobie będziecie, czy to w tym odcinku, czy, czy w kolejnych, po, so, po sobie zostawiali. Trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem. Pa!